Jeśli chodzi o nasze działania Państwowej Straży Pożarnej na miejscu, sprawdziliśmy tą substancję, była na miejscu grupa ratownictwa chemicznego. Nasze przyrządy wskazały całkowicie neutralny odczyn.
Najprawdopodobniej jest to jakiś rodzaj szlamu, którejś z krakowskich budów został wpuszczony do kanalizacji deszczowej i wraz z deszczem tą kanalizacją wypłynął do Wisły. Więc nie mamy tutaj tego, co mogłoby najbardziej zanieczyszczyć Wisłę, natomiast rzeczywiście mamy do czynienia z wyciekiem, który wygląda co najmniej nieciekawie.
Po wstępnym rozpoznaniu, że ta substancja nie stwarza absolutnie żadnego zagrożenia, próbki zostały pobrane. Oczywiście szczegółowa analiza zostanie dokonana już przez inspektora ochrony środowiska, natomiast na tą chwilę nie istnieje żadna pilna potrzeba, aby ograniczać w jakiś sposób ten wyciek.
Musieliśmy sprawdzić, co tam się tak naprawdę wydarza i czy to, co płynie, nie jest w jakiś sposób niebezpieczne dla życia w Wiśle, dla przyrody Wisły. To jest ujście kanału, który zbiera tutaj z całego rejonu Łęgu i nie tylko opady wody. Tutaj długość tych kanałów to bodajże jest około 50 km, więc tak naprawdę mówimy o wielkim obszarze, z którego zbierana jest kanalizacja opadowa i wprowadzana właśnie do tego kanału, więc tutaj to nie będzie tak prosto do wyjaśnienia, że to się coś wydarzyło, nie wiem, tutaj w rejonie mostu czy kilkaset metrów od niego, bo równie dobrze to mogło nastąpić kilka kilometrów od miejsca, w którym nastąpił spust już tej wody do Wisły.